Blisko sto milionów złotych pochłoną inwestycje realizowane w tym roku w gminie Police. Tegoroczny budżet jest pierwszym w pełni skonstruowanym przez obecną władzę. Jedną z ważniejszych kwestii ujętych w planach gminy są inwestycje. Choć do końca roku pozostało jeszcze kilka miesięcy, to można uznać, że obecnie realizowany budżet pod względem wydatków inwestycyjnych jest rekordowy.
Ten budżet już jest w stu procentach naszym budżetem, który już od początku do końca zaprojektowaliśmy. Chociaż oczywistą sprawą jest to, że część zadań jest pokłosiem, kontynuacją podjętych inwestycji i zadań z zeszłych, z zeszłych kadencji, z zeszłych lat. Ten budżet tegoroczny jest o tyle elementem naszej dumy i takiego czegoś takiego, tego efektu wow, e, zadowolenia, ponieważ e, mamy rekordową kwotę na wydatki majątkowe. W tym roku już jest to prawie sto milionów złotych, bez kilku milionów złotych, e, a cały czas ta kwota się jeszcze zmienia, powiększa, także jest dużo pracy.
Zapytaliśmy o sprawę istotną dla mieszkańców, a mianowicie o inwestycje.
Jedną z inwestycji jest na przykład geotermia, która kładzie podwaliny pod przyszłe e, zarządzanie i pod ciepło systemowe. Jest szansa na to, że będziemy mieli e, tanią, zieloną energię. E, Kolejne inwestycje, które są takie stricte prowadzone przez budżet gminy Police, są remonty jednostek, e, naszych placówek oświatowych, jednostek pomocniczych. E, Dla przykładu rozpoczynamy właśnie remont e, Rady Sołeckiej w Trzebieży. Inwestycja za milion trzysta złotych, która poprawi warunki funkcjonowania tej społeczności. Jesteśmy w trakcie realizowania, już końcówka jest, no, przechodzimy do elewacji i dachu przedszkola w Trzebieży. Remontujemy dach w szkole w Jasienicy, zrobiliśmy dach w Niekłączycy w hali sportowej. Teraz będziemy wnętrze remontować, żeby jak już nie zacieka się, nie niszczy, to możemy też doprowadzić wnętrze do jakiegoś sensownego wyglądu. Także tych inwestycji jest naprawdę dużo. Skończyliśmy już M O K, to jest, że tak powiem, bardzo dobra informacja. Kończymy placówkę, rozbudowę placówki szkolnej w Tanowie i to przed czasem, co też nas cieszy, bo szybciej wykonaliśmy tę inwestycję. Odwiert zresztą geotermalny też skończymy przed czasem, tak jest zakontraktowany. Więc tych inwestycji jest naprawdę dużo i to łącznie składa się właśnie na tą kwotę prawie stu milionów złotych.
W planach jest wymiana oświetlenia na boisku sportowym przy ulicy Siedleckiej w Policach, budowa wiaty rekreacyjnej przy ulicy Portowej w Trzebieży oraz stworzenie w miejscowości strażackiej strefy integracji przy remizie O S P. Ponadto powstanie stacja naprawy rowerów w Tanowie.
Tych inwestycji jest bardzo dużo. Drogi, na drogi daliśmy bardzo sporo, bardzo duże, duże środki. To wszystko wymaga określonego nakładu pracy. No to też nie jest łatwo, bo e, te zadania i te wielkie kwoty, które przechodzą między innymi przez, przez, przez drogi, przez remonty jednostek, przez e, wydatki na sołectwach. No ale dajemy radę, obserwujemy. No, Uczymy nasz urząd tego, aby był w stanie wydawać dużo większe środki na nasze inwestycje, żeby nasze miasto mogło się sprawnie rozwijać. Takim byłoby marzeniem, żeby tę pracę urzędu zgromadzić w jednym miejscu, co byłoby dużym uproszczeniem, jeżeli chodzi o obsługę interesantów. Rozpoczynamy inwestycje teraz nad remontem skrzydła urzędu. To jest też bardzo istotne, ponieważ trzeba poprawić warunki pracy urzędników. Z dużych inwestycji, które, które ruszymy w niedługo, ale są one wynikiem tego, że teraz musimy te nasze przygotowania, prace przygotowawcze doprowadzać do określonego efektu. To jest obwodnica Polic. W przyszłym roku powinniśmy z nią ruszać.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zmodernizowane zostaną również orliki, czyli boiska, które powstały w ramach rządowo-samorządowego programu mającego na celu wybudowanie boisk w każdej gminie do dwa tysiące dwunastego roku. Remonty obejmą obiekty sportowe w Przęsocinie, Tanowie, Niekłończycy i przy szkole podstawowej numer jeden w Policach. Całkowity koszt wyniesie prawie dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Gminie udało się pozyskać z funduszy Ministerstwa Sportu i Turystyki ponad milion złotych. W sumie w całym kraju zmodernizowanych zostanie ponad trzysta siedemdziesiąt orlików.